Cześć, witajcie w kolejnym filmie na kanale, w filmie z aktualizacji maluchów. No i powiem też parę informacji względem hodowli, co i jak. Więc może zacznijmy od maluchów. Zacznijmy od najstarszych maluszków. Jak widać, zdjąłem już worek, widać tu maluchy. Mamy tu piękne 7 pięknych sztuk. Mamy dwa niebieskie, o, 4 czarne maluchy i jeden srokaty. Jak widać, dostał imię Bąbelek. Nie wiem, zobaczymy, czy to będzie samczyk, czy samiczka, ale zostanie w hodowli. Maluszki już powoli zaczynają, jak widać, chrupać marcheweczkę. Jak widać, już powoli zaczynają. Jak mogę, to daję im trochę takich obierek z marchewki właśnie, z buraków jak mam. To właśnie im przynoszę tutaj. Wiadomo, jakieś liście takie drobne sałata, tak dalej, maluchy, takie rzeczy u mnie dostają. Tak, tutaj mamy właśnie te czarne. O, tutaj rzucają się do matki, do cycka. No. No widać zresztą maluszki. No jest akurat ogromna różnica między tymi od niej, a tymi od tej niebieskiej, od tej niebieskiej. Zaraz wam pokażę. No, łóżka już trochę niektórym tak widać fajnie, trochę jakby miały opaść. Zobaczymy, co z tego będzie. Takie, wiecie, takie nastroszone łóżka, takie zamiast tak równo, to trzymają je tak bardziej, jakby to pokazać. No zresztą widać tak, o, widać, że jedno jakby opada, drugie też. Zobaczymy, co z tego będzie. O, a bąbelek sobie skoczył do karmnika i zajada sobie pasza. No, no fajne maluchy. No, tam samiczka barana wariuje, obie wariują. Cały czas szukam do nich samca, jakby ktoś miał, oczywiście z rodowodem, niebieskiego srokacz, województwo mazowieckie, ewentualnie, no wiadomo, jakieś tam wysyłki są teraz zabronione, więc no wiadomo, napiszcie, rozważę tam, prawda, oferty. Jak już, no, widać maluchy, o, przyczepiają się i dają mamę. Zostawmy, niech już sobie tam zajadają. Trzeba uważać na zamykanie, żeby żadnemu nic się nie stało. I tutaj mamy wielkoludy tak naprawdę. To jest mama, a tam w rogu siedzą. Zostały dwa. Jeden niebieski, jeden niebieski srokacz.
Jedną sztukę tutaj. O, widać oko wielka. Widać, no w porównaniu do tamtych sztuk od samicy czarnej, od wiedeńskiej, no to są jednak maluchami tam. Tamte są małe, bardzo. O, widać, drugi się obudził. Widać już powoli uszy już coraz bardziej na dół idą. Bardzo szybko, bardzo fajnie. Maluchy na pewno zostają do dalszej hodowli. Więc no, zostawiam je sobie zostawię je sobie najprawdopodobniej. Zobaczymy coś na wystawy, myślę, że zostanie z nich. Więc myślę, że oba zostaną tak naprawdę. Zobaczymy, bo są naprawdę fajne, duże rosną. Bardzo szybko są. Aktualnie dzisiaj mamy, już Wam mówię, 25 kwietnia. One są z 7, te są z 4 kwietnia, więc różnica jest 3 dni. Ogólnie myślałem nad przełożeniem, ale te już zaczęły otwierać oczy i tak postanowiłem, że nie będę ich już przerzucać, nie będę korygować, zostawię tak jak jest. No i tak się odchowują ładnie. No matka jest trochę spokojniejsza, ale dalej agresja w niej jest. Dalej dosyć agresywna, niestety. Zobaczymy, może się poprawi, mam nadzieję. Samiczka po tym miocie będzie na sprzedaż, więc jak będzie ktoś chciał, możecie się ze mną, będzie można się ze mną kontaktować. Na pewno jak będzie ogłoszenie OLX, więc będzie na pewno wiadomo, jak będę sprzedawać. No. Dobra, chyba myślę, że możemy zamknąć. Tu mamy samca barana francuskiego niebieskiego srokacz. Pokrył mi dzisiaj jedną samiczkę, zaraz do niej pójdziemy. Tu mamy samicę baranek karzełek, księżniczka. O imieniu księżniczka właśnie. No, z samiczką czekamy na wykot. Samiczka bardzo ładna. No mówię, czekamy na wykot, aż da jakieś maluszki nam tutaj. Tam na dole siedzi właśnie książę, który to jest właśnie samczyk, który pokrył nam samiczkę. Właśnie ją. No i czekamy. Wykot ma chyba 4 albo 5 kwietnia, 4 albo 5 maja, już nie pamiętam. Na 4 albo na 5 ma termin wykotu. Dalej tam mamy samicę nowozelandzką. Ona jest na sprzedaż, link do ogłoszenia w opisie, zapraszam, jeśli ktoś jest zainteresowany. Została jedna, cena 140 zł. Myślę, że nie jest mało, znaczy no nie jest dużo, bo naprawdę samica jest bardzo ładna, zresztą widać, ta komora ma 80 cm, wszerz tam jakieś 90 do tego, I 60 wysokości, więc można sobie porównać ją do wielkości tej komory, choć i tak kamera ją zmniejsza, więc no wiadomo, nie jest to jednak najlepsza sytuacja. Tam mamy samiczkę drugą nowozelandzką, ona jest na użytek własny, to tam nie ma co mówić za bardzo przy niej. No mówię, dalej, dalej choruje, dalej się nie da tego wyleczyć. Już nawet nie myślę za bardzo o jej wyleczeniu, bo leczę to rok i nic nie idzie. Dobra. No my widzimy się już przy tamtych królikach. No i mówię, jesteśmy tutaj przy tej samiczce. Ta samiczka nie okociła się w końcu. Została dopuszczona jeszcze raz dzisiaj. Zastanawiam się, czy ją przenosić, czy ją zostawić, jeszcze nie wiem. Piszcie w komentarzach, jak myślicie, czy ją przenieść, bo jeśli miałbym ją gdzieś przenosić, to najprawdopodobniej wiecie, jak jest ta samica 94 punkty, którą teraz sprzedaję, to ona by była obok siedziała i myślę, że tam by się okociła. Myślę, że tam by była w porządku miejsce. Ewentualnie tam, gdzie jest samica niebieska barana, to ona by tam poszła. A samica niebieska barana by poszła pod samca barana srokacza. Prawda, pod tego, wiadomo pod którego. No. Samiczka fajna, ładnie się prezentuje, dosyć ciężka się zrobiła. Myślę, że też będzie na sprzedaż po wykocie, po odchowaniu maluchów będzie na sprzedaż. No trochę się boi, więc no. No i jest. Tu ma właśnie karmidło. Słomę ciągle stąd słomę zabiera i kładzie sobie tam. Woli leżeć tak, nie wiem dlaczego. No wiadomo, niektóre króliki mają takie swoje widzimisię, że będą tak leżeć.